Dzień dobry. Pamiętacie ten multitool? Znów go kupiłem. Tym razem nie dla mnie, ale trafiła mi się okazja. Kupiłem u tego samego sprzedawcy, u którego kiedyś kupiłem na Allegro. Jest to chiński sklep. I słuchajcie, zapłaciłem w promocji 79 zł. No i fajnie. Zapłaciłem 79 zł. Facet do mnie na drugi dzień pisze, że oni pamiętają, że ja już u nich kupiłem kiedyś multitool i że dla stałych klientów mają bonifikatę. I słuchajcie, momentalnie, bo płaciłem blikiem, momentalnie dostałem 10% zwrotu od faceta. Taki bonus. Czyli rzeczywiście 69 zł mnie kosztował ten multitool. To znaczy nie mnie, bo to nie jest dla mnie, ale no ja płaciłem, bo to było moje konto na Allegro. Mam smarta. Także słuchajcie, taki multitool 16 w jednym jest to on jest identyczny jak MTAC trójka, jak Daicamping DL10. To jest to samo. Wiecie, sami dobrze wiecie, że oni klepią wszystko to samo w jednej fabryce. Nie będę się rozwodzić nad tym. Dostajemy oczywiście zestaw bitów z przejściówką. To jest standard w tych tańszych multitoolach. Ale słuchajcie, mamy bardzo porządny pouch ze szlufką. Szkoda, że na rzepa, ale zawsze coś. Jest tutaj bardzo sztywny, bardzo fajny. I jak widzieliście, jak to wyjąłem, to nic tu nie latało. Szkoda, że nie ma oddzielnej przegródki, ale jest dobrze. Jest fajnie. Będziecie chcieli, wrzucę Wam linka do tego sklepu oczywiście. Multitool przychodzi w takim stanie. Jak widzicie, to jest właśnie to samo, co te tak zwane te ukraińskie MTaki, czyli chińskie Dakoju i te inne. Mamy wymienne szczęki do drutu. I tu widzicie, w tym multitoolu też szczęki mają z dwóch stron nacięcie. Pamiętacie może, że w innych multitoolach zawsze jak to sprawdzam, to mówię, że przeważnie teraz jest z jednej strony nacięcie, a z drugiej strony jest proste. Także gdybyście kupowali zamienniki wymienne te wkładki, to zwróćcie na to uwagę.
No proszę, jest bardzo ładnie spasowany. Rączki sprężynujące. Bardzo fajnie chodzi, powiem Wam. Jak tam? No nie ma co się czego spodziewać. Te same multitoole na Amazonie kosztują od 110 zł. Także myślę, że jest dobrze. Standardowy, no brudny trochę jest, ale nie otwierany, bo był zaklejony. Nożyk ostry, blokowany na liner locka. O, tu jest olej. Także nie jest źle. Mamy oczywiście nożyczki, także blokowane. Bardzo fajnie chodzą. Mamy piłę z blokadą, która ma bardzo agresywne zęby, bardzo cholernie ostra. Porządna piła. Powiem Wam, że u mnie w szafce, w przedpokoju jest ten multitool i to jest mój ulubiony multitool. Mimo tego, że mam Daicamping DL30, który jest do innych zadań, do tego jakoś się przyzwyczaiłem. Jego funkcje, wygoda trzymania, no mi odpowiada po prostu. Dlatego poleciłem sąsiadowi, znajomemu ten multitool. On wie, że ja się takimi rzeczami interesuję, przyszedł się zapytał, jeszcze mu załatwiłem taniej. Słuchajcie, to coś czuję, że bez czteropaka to się nie obędzie. Mamy tutaj dwa otwieracze, jeden do puszek, jeden do kapsli, przecinacz do pasów linek oraz dwa śrubokręty płaskie. Oczywiście wszystko jest blokowane. Fajnie chodzi, tak luźno chodzi, wiecie? Wszystko jest blokowane, nie ma żadnego problemu. Następne śrubokręt Phillips, na którego nakładamy przejściówkę od tych bitów. No i oczywiście trzeba uważać, bo te szydła są, chciałem powiedzieć gorące, są ostre. Rzeczywiście, to jest konkretny szpikulec, zobaczcie. Naprawdę i to bardzo ostry. Nie ma co tu gadać, to jest naprawdę porządny multitool. Słuchajcie, za to 80 zł, no to tylko brać, nie zastanawiać się. Jeżeli chcecie taki multitool na wycieczkę, na biwak, na kamping, pod namiot, coś zrobić w domu, no to polecam, bo naprawdę warto. Słuchajcie, macie do tego bity, macie pałczyk fajny, 8 dych, śmieszne pieniądze. Cześć!